A już wróciłam do domu i wam pokażę wszystkie rzeczy, które ma mój pies. Więc to jest taka żyrawka z
To znaczy powiem tak, to co teraz się umówię, 50 zł, to jestem w stanie tak.
Kika.
To jest suma, zależy, duża czy mała, ale jest to dla mnie do osiągnięcia i ja to stracę
I od razu mówię tak. Moja mama tam z kimś gada, jakby coś tu nie zwracajcie uwagi. Ona kosztowała około 10 zł, była na promocji.
którą?
Kolejny to jest z
Na razie nie jestem w stanie pani powiedzieć, nie jestem w stanie.
też to jest z Action akurat za 5 zł 50 groszy.
Dobra, tak, bo to mi ułatwi tak.
Taka obróżka jest z nami od 3 lat. Czerwona, ładna obróżka.
Na tą wałową, tak?
I ją kupiliśmy w zoologicznym za 20 zł. Tu Suziczka mi zakosiła smoczusia, nowego smoczusia. Nowego smoczusia mi zakosiła z domu, z mojego biurka, bo kota mam młodego i sobie go ciumka. No i to jest i taka kolejna zabawka. Jej, tak, to jest słodziak, jej pluszak i z nim wszędzie, jak mamy na przykład gdzieś jechać, to musimy brać to i tego smoczka i jej obróżkę ulubioną. Więc mamy już tyle. No i to kosztowało około 15 zł, a to kosztowało 0. Teraz tak, pokazuję, w czym była, poczekajcie. W czym była dzisiaj na dworze. Była w takiej tam przesunę, wiecie, się ułożyć. Była dziś w takiej kolczatce, żeby ładnie wyglądała i się pięknie stylizowała. Ona tutaj ją kuje, bo ciągnie bardzo. Takie ma kolce. No ale jest bardzo fajna i ona kosztowała około 50 zł zoologiczny. To było w Biedronce, a to w Rossmannie ten smoczek jakby co. Smycz zoologicznego z firmy Flykes. Czarna jest i ona 70 zł kosztowała z zoologicznego. Jakby coś. I to są wszystkie rzeczy, które Suzy ma. Jeszcze przysmaki ma, więc przynoszę przysmaki, więc okej, jestem. Mam
A to jeszcze toaleta?
pudełko od margaryny. Dużej dosyć. Przed chwilą przespałam. Mam tutaj taką karmę i Miałtki. Kici, kici, kici. Miałk.
Nie ma do Zośki.
Nie wołam. No i tutaj to wszystko jest. I to wszystko, co Zośka, co suzii ma, więc pa.